Witam w kolejnym materiale na kanale AntyFakty, ze mną Adrian Cios, który wypił bardzo dużo syropu ziołowego, tak?
Cześć, witam Ciebie i Twoich widzów.
Likieru ziołowego.
Nie, no nie dużo czego, no jakby... Słuchaj,
Stary, cała flacha jest opędzlowana.
ściągnęli mnie z Malty, no to...
Z wakacji, nie?
No w sumie jakby wyprowadzam się za granicę.
Czy już tam mieszkasz? Czy ty i Natan Marcoń uciekacie z kraju?
Znaczy nie wiem, czy Natan wyjeżdża, czy nie, no ja...
No już dzisiaj ogłosił, że jest rezydentem Dubaju.
No dobra, ale to nie znaczy, że musi siedzieć w Dubaju. Znaczy nie wiem, jakby... Jeżeli tak jest, to trzymam za niego kciuki, no ale ja... Po walce wylatuję, nie? Z kraju. Na Cypr, na Cypr.
Czyli... Okej, ale na wakacje czy nie?
Nie, wyprowadzam się.
Aha, dlaczego? Czyli boicie się Denisa?
Nie, poznałem, słuchajcie, poznałem taką parę bardzo bogatych ludzi za granicą, milionerów, miliarderów, nie wiem, no strasznie zarobionych ludzi, którzy zobaczyli we mnie duży potencjał i chcą we mnie zainwestować bardzo duże pieniądze. Mają ponad 90 różnych marek na świecie i chcą stworzyć mnie twarzą jednej marki. Mam na stole już do podpisania umowę na 1 000 000 euro.
I ta koszulka to jest część tego przedsięwzięcia, tak?
Nie, to jest co innego. Ale powie, no dobra, ale no dobra, może trochę, ale chodzi o to, że mam na stole leży mi kontrakt na 1 000 000 euro na pół roku.
Żeby swoją twarzą promował ubrania.
Tak, nie, znaczy różne rzeczy, ogólnie, jakby po prostu marka, nie mogę mówić na razie co, ale mam propozycję miliona, już leży mi to na stole, ja już to mam do podpisania, ja to podpisuję i po walce...
Dajcie znać, co wy myślicie, co mógłby promować Adrian Cios, jaką markę.
Ja po walce jakby wylatuję i... No stary, żeby, na Cypr, zobacz, żeby ci nie skłamać, popatrz. Popatrz, już jestem w trakcie, zobacz, babka już, tak, już zobacz, już szukamy na Cyprze, nie?
Chaty?
Chaty, popatrz, troszkę z basenem, willę.
Ładna. A ty w końcu masz pieniądze czy nie?
Popatrz, zobacz, tutaj na przykład.
Bo w tych kasynach gracie? Nie no, super chata.
I ja szukam, zobacz, ja jesteśmy w trakcie już dopinania.
No. No czyli masz pieniądze, bo tam jakieś kasyna, Natan mówi.
Mam, teraz mam, teraz mam.
Natan powiedział, że na razie jesteś skancelowany u niego, że jak się odkujesz, to dopiero możesz wrócić. Jakiś taki chyba dzisiaj wpis widziałem.
Znaczy, nie, no nie do końca, mamy kontakt, jakby dobry kontakt i tak dalej. Wiadomo, słuchaj, ja znaczy nie, że kłamię, słuchaj, no ja popłynąłem, narozrabiałem, zawiodłem go, ale
Czy kłamie? W jaki sposób można zawieść Natana?
No można, stary, zawieść, no mieliśmy razem coś robić, ja zapiłem, nie dźwignąłem tego i tak dalej.
Chyba ta akcja, co wtedy tam wzywałeś, że dołączysz tam do wiadomo.
Tak, tak, no tym zawiodłem, no ja... Tak, ale na to nie, ale Natan mnie wspiera, rozmawiamy i tak dalej. Jest bardzo w porządku wobec mnie, bo mógłbym serio mnie skreślić, zrównać z ziemią, a tego nie zrobił. Mega się dobrze zachowuje wobec mnie, mamy dobry kontakt i myślę, że gdzieś tam kiedyś w przyszłości nasze drogi się jeszcze skrzyżują, złączą, a mało tego, wiesz, mam teraz kontrakt na 1 000 000 euro, leży mi na stole, podpisuję go na dniach. I co, robię walkę w oktagonie, dziękuję wszystkim za moją karierę freakową i powiem, że
Jak podpiszesz kontrakt na 1 000 000 euro, no to podejrzewam, że już...
na pół roku podstawy plus bonusy.
Serio. No ja dostałem teraz, no, słuchaj, na to, że...
No to albo ty jesteś wariatem, albo ci ludzie, z którymi współpracujesz, są wariatami. Nie no, śmieję się, bo to jest gruba...
No nie do końca, nie, ale słuchaj, jakby ktoś widzi we mnie potencjał, mało tego.
Nie no, śmieję się tutaj, ale...
Dostałem taką kartę, teraz ja nie mam przy sobie, nie mam saszetki, mam tylko w gotówce wypłaciłem, nie wiem, tu jest 3000 złotych na to, żebym jak wrócić teraz do domu.
Po co ci takie drobne?
Co?
Po co ci takie drobne?
No nie no, wziąłem, że coś zjeść i wrócić do hotelu, ale o co mi chodzi?
Trzy koła, żeby zjeść i wrócić.
No tak, stary, ja na Malcie wydałem prawie 100 tysięcy złotych teraz 2 tygodnie. No kurwa, stary, coś ci pokażę. No nie no, żeby nie było, że jestem farmazonem. Zobacz. Coś ci, serio, chcę, żebyś ty widzu powiedział, czy jestem farmazonem. Dostałem od tych ludzi, nie?
Mhm.
Dostałem od tych ludzi na tydzień czasu, jak byłem na Malcie, pewien przelew, żebym sobie radził, żebym
Żebyś żył, tak po prostu.
sobie żył. No czekaj, takie kieszonkowe.
Kieszonkowe.
Bo oni liczą, że podpiszę ten kontrakt. Chcę ci pokazać i ty powiesz ludziom, czy to jest fake. Albo coś. Czekaj.
Dobrze.
No to trochę wydałem w ten tydzień. Szczerze, zostało mi jakieś 10% tego, co mi dali. Ale...
A co, chcesz mi przelew pokazać, czy co? To wpisz może.
Co? Chcę ci pokazać taką luźną wpłatę, którą od nich dostałem, na to, żebym... A jakieś ruchy tam drobne takie, wiesz.
No dobra, to nie szukaj już, tylko powiedz, ile tego było.
Nie. Zobacz. 28.04 dostałem. Tak.
To mogę powiedzieć ile?
Nie ile, ale ile dziesiąt. Kilkadziesiąt tysięcy, nie?
Kilkadziesiąt, no.
To zobacz. Luźny przelew. Tylko od... Wiesz co, tak żebym po prostu sobie przeżył przez tydzień czasu. Wracając do Polski. Dobrze, no nie da się chyba tego podrobić.
Fajna kieszonkowa, no. Znaczy, nie wiem, no.
No nie, no pokazałem ci z konta.
No tak, no spoko, no.
Druga, i dostałem od nich taką kartę. Teraz nie mam, no nie mam saszetki przy sobie, że jak ta, znaczy nie, że zło, ale taką kartę, że jak będziesz w Polsce, to płać nią, ona nie ma limitu.
Złotą kartę. No. No limit.
No limit. I wydałem w ciągu, wczoraj wylądowałem i dzisiaj wydałem 10 tysięcy złotych, bo tak, powiem mamie telefon, siostrze, coś tam, coś tam, coś tam, mówię, płacę, mówię, zobaczę i się nie kończy. Mówię dobra, odpuszczę, wypłaciłem sobie 3 koła, czy tam 4, mówię, że miał na ruchy i tam nie ma limitu. I chodzi o to, że ci ludzie chcą we mnie zainwestować, widzą we mnie potencjał, więc chcę w to iść po prostu, no.
No to kurde, to gdzie takich ludzi szukać?
Nie wiem, czasem przypadek, ja mam dużo szczęścia w życiu.
Dobra, powiedz mi, chciałem jeszcze zapytać o Pawła Jóźwiaka to zaraz, ale o Denisa Załęckiego, bo on dużo teraz wykonuje nowych ruchów ze swoją dziewczyną. Tam jakieś bardzo odważne, bardzo ważny content robili na jednej platformie. Jak ty to skomentujesz przez pryzmat tego, co się działo jakiś czas temu na Cloudzie, na przykład ten program z Natanem Marconiem. No po prostu jak to skomentujesz?
No to pokazuje, że ja i Natan byliśmy zawsze autentyczni i mówiliśmy.
To, co mówiliśmy, zawsze okazywało się prawdą, nie farmazoniliśmy. Słuchaj, no nie do końca, no nie, no ale inaczej, nie, szczerze, w 99%, gdzie razem coś działaliśmy.
Czy zawsze?
No i teraz słuchaj, on ze swojej dziewczyny, on robi prostytutkę złą, gdzie my jak pokazaliśmy, słuchaj, my na przykład mówiąc o jego dziewczynie, nie mówiliśmy o rzeczach, których nie ma, bo kurestwem byłoby wciągać osobę prywatną, która nigdy nie była w internecie, w świat internetowy i ją o niej mówić. Co by nie zrobiła. Nawet jak była najgorsza na świecie jest kurestwem. Ale dziewczyna, która skakała po czarnym, po Józefie i tak dalej, dziewczyna, która odpierdala tyle akcji, my to wyciągnęliśmy, żeby jakby on zobaczył, że tak jest. Nagle mówi depresja, samobójstwa i tak dalej, a sam robi, nie nazywam jej prostytutką, sam robi z niej prostytutkę, daje ją na OF-a, robi z siebie kukolda. To tylko pokazuje, ile wartość mają słowa Denisa, ile mają nasze. Czas zweryfikował. Dali Natanowi karę. Za co? Za to, że nazwał rzeczy po imieniu. Szczerze, Fame zachowywał, wiedząc jak jest. I mam nadzieję, że w Fejmie nie zawalczę, nie?
Że Denis nie zawalczy?
Że ja nie zawalczę w Fejmie.
Dlaczego?
No, przy tym co robią? Natanowi dali karę za to, że nazwaliśmy rzeczy po imieniu. A Denis sam teraz nie robi prostytutkę i ją monetyzuje?
Wykupisz dostęp do tej platformy, jak będzie?
No nie, bo ona latała po Roksie, nie? Ja bo już każdy widział ją nago i w ogóle po Józefie skakała, na jej dostęp do niej.
No dobra, powiedz mi, a dlaczego myślisz, że Denis... No bo na pewno Denis dużo, dużo, ale właśnie chcę powiedzieć, na pewno Denis był zawodnikiem, który dużo zarabiał w frikach, na pewno dużo zarabiał, na 100%, więc jakieś tam pieniądze zarobił.
Kasa.
To myślisz, że dlaczego to robił? Nie musiałby pewnie tego robić ze Sandrą.
No nie do końca, słuchaj, z tego co ja wiem, to Denis jeszcze... Kiedy my walczyliśmy z Denisem? Poczekaj, to było pół roku temu gdzieś.
W Szczecinie, nie? Na The Freaku.
No to Denis wtedy jeszcze swoje samochody zastawiał, kurwa, mojego znajomego.
Czyli nie ma kasy Denis, tak twoim zdaniem?
Inaczej. Wydaje więcej niż ma, to jest raz, a dwa, uważam, że... Słuchaj, łapią okazję, no jeżeli może zmonetyzować swoją kobietę, Denis nie szanuje ludzi, nie szanuje kolegów, nie szanuje znajomych, nie szanuje bliskich, nie szanuje Denis nie szanuje nikogo. Rozumiesz? Nie ma szacunku do siebie, też nie ma do innych. Więc jak zobaczył, że można swoją kobietę zmonetyzować, dlaczego nie?
Dobra, powiedz mi jeszcze ostatnia kwestia o Mariuszu Pudzianowskim. Przegrał ostatnią walkę z Edim Hallem. Każdy wie, że ty z Natanem Marconiem mieliście się bić na ostatnim fejmie? Ostatnim fejmie tak. Z Mariuszem Pudzianowskim. Do tej walki nie doszło. Pewnie już do tej walki nigdy nie dojdzie.
Nie dojdzie, bo nie zasługuje. Mariusz w tym momencie okazał się zwykłą pizdą. Kiedyś jakby Pudzian do mnie podszedł i powiedział tak, cios, good boysi, walczymy. To ja powiedział tak, dobra Mario, zajebiście, robimy to kurwa, dajmy ludziom show. Dzisiaj jakby Pudzianowski podszedł i powiedział tak, good boysi, chcę z wami walczyć, to ja powiedział tak, nie czekaj Mariusz, weź kucnij na chwilę, czekaj, stój, stój, ściągnąłem spodnie, on nasrał do mordy.
Byś go wyśmiał.
Pudzian jest teraz nikim, żadną legendą, śmieciem, chujem do szczania, dziwką zwykłą, więc nie dostanie tej walki.
A dużo osób już mówi, że przegrał sobie tym karierę że chodzi o to, że już zakończył swoją karierę w KSW tą walką.
Przegrał. Całą zakończył.
No i teraz w Fame jest kimś, nie wiem, kogo on teraz nawet, z Tańculą chyba się nawet wyzywał ostatnio.
No, mógłby z Tańculą, z Darolwem, z Załęcką. Załęcka też nic nie potrafi. Ja myślę, że Załęckiego MMA
Że sam?
No pewnie, że tak. Załęcki przegrał z Bątkowskim, 30 kg lżejszym. Z każdym przegrał Załęcki. Załęcki wygrał jedną walkę z upośledzonym Halmanem, kurwa.
Ale nie mówisz teraz tego przez to, że jesteś lekko likierem tutaj nasączony.
Nie, nie, nie. Ja jestem w stanie w tym wyciągnąć w gotówce 200 tysięcy złotych, położyć na stole i Załęcki wyciąga 200 tysięcy, albo ja 250, on 250, idziemy się pizgać za pół miliona.
Ej, to jak ty tak rozdajesz ten hajs, jak będziesz miał nadwyżkę, to mi możesz dychę przelać blikiem, nie? Luz.
No dychy ci nie przeleję, ale coś tam mogę.
Ja mam z tym luz, nie?
Ja ludziom przelewam hajs w ogóle, jakby ja lubię się dzielić.
Czy ja żartuję, nie? Oczywiście.
Nie, ale serio, ja ludziom przelewam hajs, rozdaję, mam ja nie muszę, jakby...
Niech każdy ze swoimi pieniędzmi robi co chce, nie? To jest...
To, że do mnie się los uśmiechnął, fajnie, ja mogę kupić kobiecie telefon, mamie telefon, coś tam, coś tam.
A ty jesteś ze swoją dziewczyną, bo ostatnio widziałem na waszych...
Jesteśmy, no.
Wróciliście. No to stara miłość nie rdzewieje, co?
Wróciliśmy, no. Znaczy inaczej, słuchaj, gdyby bylibyśmy najgorszymi, gdybyśmy zaczęli siebie jak to w internecie cisnąć.
To chyba dobrze.
Nie, my słuchaj,
Bez sensu. Bez sensu. To jest zawsze najgorsze.
spróbowaliśmy to połączyć, udało się, jakby ja mówię to, że ją kocha, tak, uratować, że ją kocham, że mi zależy na niej i tak dalej.
Uratować, tak?
Ona też jakby, wiesz, stary, związek z Adrianem Ciosem to jest taka skaza na wizerunku, że szczerze to już
Znajdź innego chłopaka, tak mówisz?
serio, no.
Nie, no. Czemu tak o sobie mówisz?
Już nie da się gorzej. Ale ja mówię jak jest, ja mówię, stary, ja umiem, ja umiem, stary, ja umiem wyjść ze swojej skóry i spojrzeć, jakby,
Ej, czemu tak o sobie mówisz? Ej, czemu ty tak gadasz o sobie? Co ty mówisz w ogóle? No przestań, no. Przecież nie jesteś, ale przecież nie jesteś, kurde, to, że się ciebie śmieją ludzie, bo jesteś kontrowersyjnym freakiem.
ale to nie chodzi, no dobra, ale stary, ale ona mając milion obserwujących na TikToku, będąc family friendly, mając potężne zasięgi, wchodzi, nie wstydzi się mnie, pokazuje się ze mną i w ogóle stary, bierze na siebie masę hejtu.
A, że o to ci chodzi, okej. No to na pewno jest. No to chyba cię serio kocha. To cię serio kocha. No tak, dobra.
Idzie, co?
A to jest ładna dziewczyna, nie? Bardzo ładna, to jest bardzo ładna dziewczyna.
Ale i słuchaj, i teraz za to, dobro, słuchaj, i to wraca. Teraz będę wynajmował willę na Cyprze 200-300 metrów, jedziemy, mamy jacht, mamy auto, mamy duży kontrakt, dużo hajsu.
Czy można wpadać na imprezę?
Co? Pewnie, stary. I wiesz, jakby teraz ja pracuję na to, pokazuję jej, że wiesz, że staram się jej rewanżować za to, że dała mi drugą szansę, pokazywać takie życie. No, w każdym razie to jest na 99% moja ostatnia walka we frikach, wrócę tylko na Pudziana.
Dobra, dzięki wielkie.
Dzięki, stary, trzymaj się.
Dzięki wielkie.